Jeśli mamy już konto na Google, warto korzystać z usługi pocztowej, czyli Gmaila. Jest to bardzo przydatna skrzynka pocztowa, ponieważ czyta się pocztę ze strony internetowej, także można z każdego miejsca na ziemi, w domu, w pracy, u kolegi, gdzie się chce, praktycznie wszędzie sobie można sprawdzić pocztę, odczytać, wysłać i tak dalej. Wygląda to tak jak każda inna skrzynka pocztowa, czyli tutaj mamy listę e-maili, po kliknięciu e-mail się otwiera. Akurat w moim przypadku tutaj na tej skrzynce to są same newslettery. Jeżeli kliknę na jakiś, można sobie oznaczyć, można go, ten jest akurat oznaczony jako przeczytany, można go oznaczyć jako nieprzeczytany, można go usunąć. Jeżeli ktoś dostaje dużo poczty, to może się czasami z tym pogubić, zwłaszcza że tutaj są, jakby to jest lista, wszystko się w jednym miejscu jakby gromadzi i warto jest je sobie w jakiś sposób pokatalogować, czyli aby jakoś uporządkować sobie te e-maile, w jakiś sposób je oznaczyć, pogrupować, możemy tutaj stosować etykiety albo wytworzyć jakby katalogi. Najpierw sobie zrobimy taką etykietę, żeby można było zobaczyć, jak to działa. Czyli tutaj są etykiety, rozwijam to i klikam sobie zarządzaj etykietami. Następnie wchodzę tutaj do ustawień i zakładki etykiety. Na początku są etykiety systemowe, których nie można skasować, można je ewentualnie ukryć, jeżeli tego nie używamy. Następnie tutaj są etykiety utworzone przez użytkownika i można je ewentualnie usunąć, jeżeli uznajemy, że ona jest taka etykieta zbędna. Czyli tutaj mamy pole do wpisania nowej etykiety. Ja sobie tutaj wpiszę na przykład jakieś tam prawo przyciągania. Prawo przyciągania i utwórz. I mam utworzoną, tak, utworzyła mi się nowa etykieta, w której jeszcze nic nie ma. Czyli wracam do swojej skrzynki pocztowej i chcę sobie oznaczyć tą etykietą jakieś tam któreś e-maile. No, na przykład ten, tak, o, kilka sobie oznaczyłam i wtedy tutaj wchodzę i wybieram sobie, odhaczam.
Czyli teraz zaznaczyłam sobie kilka e-maili i chcę je oznaczyć właśnie taką etykietą, czyli rozwijam tu jeszcze raz i odhaczam to i klikam zastosuj. Wtedy tutaj się przed każdym tym e-mailem pojawia taki napis, więc w ten sposób po prostu łatwo je odróżnić i łatwo znaleźć. I tutaj się pojawił mi w tym momencie, jak stworzyłam tą etykietę, to tutaj się pojawił jakby katalog. Jeżeli ja na niego kliknę, to będę miała wszystkie tylko te właśnie e-maile oznaczone tą etykietą. One jednak zostały w skrzynce odebranej, w tej skrzynce ogólnej pozostały. Natomiast mogę je także, jeżeli one są zwłaszcza już przeczytane, chcę sobie je odłożyć i chcę mieć jakiś tam porządek, to mogę sobie potraktować tę etykietę jako katalog i po prostu przełożyć je do katalogu. Czyli po prostu jeszcze raz muszę je tutaj kliknąć i wtedy przenieść do i przenieść do prawo przyciągania. Wtedy one tutaj znikną i pojawią się tylko w tym katalogu. Oczywiście mogę każdą inną, mogę e-mail także nieoznaczony w ogóle tą etykietą, mogę też przenieść jakby do tego katalogu, czyli kliknę sobie na przykład ten, przenieść do prawo przyciągania i on tutaj jest i się automatycznie zostało oznaczone tą etykietą. No ale to akurat to jest przeczytane, zbędne, więc go sobie usunę. Czyli w ten sposób można sobie ładnie pogrupować swoje e-maile i mieć w nich jakiś porządek, jeżeli jest ich dużo. Ponieważ Google gromadzi spam w specjalnej skrzynce do spamu i tego może być czasami dużo, dlatego od czasu do czasu trzeba je usuwać. I klikam spam i tu pojawiają mi się, o, tu się okazało, że są jakieś rzeczy, które w zasadzie uznaję, że one nie są spamem. Czyli kliknę i to też. I tutaj to nie jest spam, czyli wtedy w tym momencie te e-maile wróciły do skrzynki odbiorczej, czyli jeszcze raz wracam do spamu. I jeżeli chcę wszystko to usunąć, to klikam tutaj usuń teraz cały spam.
Tak, ok, chcę usunąć. No i cały spam został usunięty. Również przechodzę do kosza, ponieważ wszystkie e-maile, które chcę usunąć, no to one nie usuwają się na razie automatycznie, tylko przechodzą do kosza. I tutaj mogę, żeby to mi się nie gromadziło, ponieważ w zasadzie ta skrzynka jest bardzo pojemna. Jest w niej bardzo dużo. Tutaj nawet Google się tak, czy Gmail się tak reklamuje, żeby nic nie usuwać, nie potrzeba niczego usuwać, ponieważ jest to ogromnie pojemna skrzynka. Jednak szczególnie jeżeli to jest skrzynka firmowa albo ktoś bardzo dużo e-maili dostaje, to ona się niestety zapełnia. Można oczywiście za bardzo nieduże pieniądze dokupić sobie to miejsce. Niemniej jednak przydatne jest właśnie czyszczenie tego wszystkiego, czyli tak samo tutaj klikam sobie opróżnij kosz i on mi tu usunie wszystko. No, w tym momencie już jest wszystko usunięte. Oczywiście można też zaznaczać te poszczególne e-maile i usuwać je pojedynczo. Teraz jeszcze raz wracam do ustawień i sobie zobaczymy również bardzo inne ciekawe, przydatne właściwości. Czyli to jest ustawienia, zakładka ogólne i tutaj mamy język. Akurat jest język polski i to warto sprawdzić, ponieważ jeżeli zakładamy nową skrzynkę pocztową i logujemy się do dokumentów Google'a, to może się zdarzyć, że wszystko, cały ten panel administracyjny i wszystko jest po angielsku i właśnie trzeba tutaj wtedy wejść w tym miejscu i przestawić sobie język. I także ustawienia w dokumentach Google'a, tam też jest na samym początku język. Tutaj bardzo takie przydatną, fajną rzecz jest tak, wybierz zdjęcie. Można sobie tutaj znaleźć swoje jakieś zdjęcie. Ja sobie akurat jakieś swoje załaduję, żeby zobaczyć. No to akurat to jest takie niezbyt ładne. Można je przeciągając myszą, no na przykład to, klikam zastosuj zmiany i w tym momencie takie zdjęcie będzie widoczne w moich e-mailach. Bardzo przydatną rzeczą jest podpis. Podpis jest szczególnie korzystny, jeżeli coś się sprzedaje, coś reklamuje, jeżeli się działa w programach partnerskich. Wtedy tutaj można sobie stworzyć taką reklamę, która będzie się pojawiała w stopce każdego wysyłanego e-maila. Tutaj jest akurat brat, więc tu sobie odhaczam, że chcę mieć taki podpis i tutaj sobie można coś tam wpisać. Na przykład odwiedź Mojego bloga, czy coś takiego, tu można go sobie odpowiednio sformatować. I teraz, jeżeli chcemy rzeczywiście tutaj stworzyć jakiś link klikalny, to musi być on zaczynać się od HTTP. Czyli ja sobie wpiszę jakiś tam blog. Tutaj już sobie to stworzyłam. I teraz zapisz zmiany. Utwórz wiadomość. O, i tutaj jest, i od razu ta stopka mi się tutaj pojawiła. W każdym wysyłanym e-mailu ta stopka właśnie będzie. Wyślę sobie to do siebie. Wysłałam sobie jakiś e-mail do samej siebie na inną skrzynkę pocztową i po otworzeniu tutaj jest właśnie ten link, jest klikalny. Czyli w ten sposób właśnie można tworzyć sobie podpisy. Jeszcze raz wchodzimy do ustawień i tutaj następne, co może się przydać, to są no właśnie następna zakładka etykiety, o których już mówiłam. Konta importowanie. Tutaj można importować sobie pocztę z innej skrzynki pocztowej. Niestety nie można importować z drugiego konta Google'a. Teraz tak, filtr. Filtry to są wtedy, jeżeli coś tam chcemy zrobić z jakąś skrzynką pocztową. Czyli na przykład klikam utwórz nowy filtr i to będzie od tutaj coś, cokolwiek zawierające słowa. Zawierające słowa na przykład, no nie chcemy jakiś tam ofert dostawać. I teraz tak, następny krok. I tutaj możemy wybrać, co chcemy zrobić. Jeżeli przyjdzie taki e-mail zawierający słowo praca, albo jeszcze wrócę wstecz, czyli tu możemy wpisać od kogo, do kogo, coś, jakieś tam słowo w temacie, zawiera słowo, czy nie zawiera jakiegoś słowa, czy zawiera załącznik. I następnie klikam następny krok i tutaj mogę wybrać, co ja chcę zrobić z tym e-mailem. Czyli pomiń, archiwizuj, oznacz jako przeczytane, oznacz gwiazdką, usuń, nigdy nie wysyłaj do spamu. I następnie klikając sobie utwórz filtr, mogę coś takiego utworzyć, czyli na przykład, no jeżeli powiedzmy dostajemy jakieś e-maile niechciane, wtedy można utworzyć taki filtr i one będą automatycznie na przykład usuwane, przekazywane dalej czy archiwizowane. Czyli tutaj mamy zakładkę Filtry, jeszcze raz ustawienia. Można jeszcze sobie tutaj utworzyć jakiś motyw właśnie taki ciekawy. Czyli to jest coś takiego ładne upiększenie naszej skrzynki pocztowej. I to jest wszystko, co najważniejsze, co się głównie w tej skrzynce pocztowej używa.